Cześć mamusiu! Cześć mamusiu! Wróciłam z pieskiem i znalazłem tam takie ogłoszenie konkursu FilmujeMy pod tytułem Czyńmy dobro. A co to jest dobro?
Nie mam pojęcia. Słyszałam o tym na ziemi. Im powinieneś chyba tam lecieć.
A jak mam się tam dostać?
Już mam pomysł.
Gdzie ja jestem? Czy to jest ta ziemia? Wygląda to trochę u nas jak na księżycu. Muszę iść znaleźć jakąś ludność. Dzień dobry! Kim jesteś?
Cześć. Jestem mieszkanką tego miasta.
A może wiesz, co to jest dobro?
Oczywiście, że wiem i zaraz ci to pokażę. Spójrz, tamta pani potrzebuje pomocy. Tamci, tamci ludzie idą jej
Wow.
Co tam dzisiaj robiliście w szkole?
pomóc.
Dzień dobry, pomóc pani
Pani?
O, proszę, dobre dzieci.
w szkole.
Och, jakie dobre dzieci. Chodź.
Chodź, pokażę ci, jak jeszcze można czynić dobro. O, zobacz, tam stoi podróżny. Szuka chyba kartonki. Pomagając mu też możemy czynić dobro. Dobra, czy mogę ci pani pomóc? Tak, nie wiem, gdzie jest rynek. A tutaj, jak pani zejdzie ze schodów, to od razu po prawej jest rynek. Proszę bardzo, do widzenia. Chodź, teraz zaprowadzę cię do mojej szkoły. Moi koledzy i koleżanki też wiedzą, jak czynić dobro.
Proszę.
Moja mamusia.
Co ci się stało?
Bo ja zgubiłem mamę.
Nie martw się, zaraz zadzwonimy do twojej mamy. Podaj mi numer.
Zero, osiem, sześć, pięć, trzy, dwa, osiem, chyba dziewięć, dwa. Mamusia.
Halo, pani syn się zgubił i nie może pani znaleźć. Jesteśmy koło szkoły.
Mamuś.
Już jestem, już jestem.
Mama!
Nie płacz. Dziękuję ci, kochana, za pomoc. Bardzo ci dziękuję.
Teraz pokażę ci, jak w szkole możemy czynić dobro. Spójrz, tam płacze dziewczynka. Pomagając jej też możemy czynić dobro.
Hej! Nie płacz, z jakim cudem nie masz problem? Skąd ci było? To chodź, wytłumaczę ci.
Pokazałam ci różne sposoby, jak można czynić dobro. Czy już wiesz, co to jest?
Tak, bardzo ci dziękuję za to. Nauczyłaś mnie, jak czynić dobro, czyli pomagać innym. Mogę już do siebie wracać.
O, już wróciłeś!
Tak, fajnie bardzo było, podobało mi się.
A już się dowiedziałeś, co to dobro?
Tak!
A co tam masz w kieszeni?
Pożywienie, na, które na ziemi, jak ktoś jest głodny, się dzielą. A tu jest Fafik! A gdzie Fafik był?
Fafik był w innej czasoprzestrzeni, wrócił szybciej niż ty.
O, a czego on się u- uczył?
Nie mam pojęcia.
A, no to fajnie.